Niewątpliwie stoimy przed trudnym wyzwaniem, ale po rozpoznaniu sytuacji wiemy, że dla nas największym problemem będzie zakup ciężkiego sprzętu. Postanowiliśmy, że zajmiemy się trzema dziedzinami działalności, mianowicie utrzymaniem dróg gruntowych nieutwardzonych, utrzymaniem zieleni oraz montażem elementów sanitarnych z PCV.
Jest to ważna droga dla Przybiernowa, że odprowadza ruch ciężarowych samochodów z terenu miejscowości. Poza tym, ale jest droga dziurawa, konieczna do naprawy i polegać to będzie na wyrównaniu dziur, zasypaniu, dodatkowym tłuczniem i uwałowaniu. I te wszystkie maszyny ma właśnie spółdzielnia i będzie naszym dobrym partnerem w tego typu naprawach dróg. Dobry.
Pracuję jako spółdzielni, jako mechanik tutaj na warsztacie. No cóż, wszystkie maszyny, jakie tylko są tutaj, to takie przeglądy tego, no to wszystko się samemu robi, no jak nie, to kolega mi pomaga.
Pracy na razie nie mam, na razie przygotowujemy maszyny i tak zwaną konserwację taką robimy. O.
Spółdzielnia otrzymała już pierwszą transzę. Za pierwszą transzę kupiliśmy sprzęt do utrzymania dróg gruntowych nieutwardzonych, mianowicie równiarkę drogową, walec, sprzęt drobny do tego i lorę do przewożenia walca. Ogłosiliśmy dwukrotnie już nabór do pracy. Zgłosiło się około 30 osób, z czego myślimy, że 15-17 się zakwalifikuje do prac. Poradzimy sobie i jesteśmy pełni optymizmu. Czeka nas sukces po prostu.